Wracam już i sorki, że wtedy tak szybko filmik się skończył, ale nie wiadomo czemu, ale mnie wywaliło. A więc zagramy sobie Grimly. Nie umiem nim grać, ale zawsze trzeba spróbować. Let's go. Pamiętajcie też o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Będę bardzo szczęśliwy. Nawet nie wiem, czemu on ma emotkę 8-bitowca, ale niech będzie. Nie uciekaj. Ajajaj. No trudno, no był lepszy, był lepszy, ale dobra. Teraz spróbujemy kimś innym. Draxem graliśmy, a jeżeli nie widzieliście, to wróćcie na odcinek wcześniej. A teraz zagramy. A niech będzie taką postacią, którą jedynie umiem grać, to nim. A więc sobie zagramy. O, ktoś też nim gra, więc nie będę sam. O nie. Uciekam szybko. Pyk, pyk. Jak ja lubię nim grać, jest taki śmieszny. No i zaś poległem. Ajajaj. Ale dobra, zagrajmy jeszcze raz. A więc no, zaś mnie wywaliło, a więc dziękuję za oglądanie. Ja się żegnam, zaś coś wrzucę i papatki, mówił Yoki.